Gdy fachowcem zostać chce lub mistrzem od naprawy,
Fiksik musi uczyć się,
aby nabrać wprawy. Więc mają swoje szkoły, w nich uczą się co dzień. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Ekotester.
Chcecie zobaczyć mój nowy wynalazek? Muszę wam pokazać, co potrafi to cudo.
O, a co to jest?
To Ekotester!
A do czego służy?
Sprawdza jakość przeróżnych warzyw i owoców. Pokazuje, czy wolno je zjeść.
Żeby jabłka, pomidory albo melony rosły lepiej i szybciej, ludzie dodają do gleby chemiczne nawozy. Problem pojawia się wtedy, kiedy za dużo z tych nawozów trafia do ziemi. A gdy jest ich za dużo, warzywa i owoce wchłaniają te szkodliwe substancje i zjedzenie ich byłoby niebezpieczne. Ekotester to takie specjalne urządzenie, które szybko pokazuje, ile z tych szkodliwych substancji dostało się do owocu. Jeśli odczyt jest zbyt wysoki, to wtedy lepiej go nie jeść.
Jak widzicie, mój ekotester wskazuje, że to jabłko jest dobre. No, zobaczymy. Proszę, to też jest bezpieczne.
Nie ma tu nic ciekawego.
<laughs> Wszystkie jabłka są dobre.
A teraz wezmę to przepyszne jabłko i trochę je zepsuję. <laughs> Wstrzykniemy do tego jabłka szkodliwą ilość azotanów.
Po co?
Ale jak to po co? Zobaczymy, czy ekotester działa.
A! O!
Aha! Widzicie? Ekotester pokazuje nam, że to jabłko jest trujące i nie wolno go zjadać.
To działa tylko na jabłka czy na wszystkie owoce?
Na wszystkie owoce i warzywa. Może pokażę wam to na przykładzie arbuza.
To w ogóle możliwe, żeby arbuz też miał w sobie azotany? Jasne, że może je w sobie mieć. Ludzie czasami w ogóle nie dbają o środowisko. Zanieczyszczenia z fabryk, z samolotów, z samochodów i dużych miast niezwykle szkodzą naturze. Niektóre gatunki roślin i zwierząt znikają. Powietrze, woda i gleba są skażone. Pojawia się wiele różnych ekologicznych problemów. Niestety ludziom zazwyczaj wydaje się, że te problemy w ogóle ich nie dotyczą. Kiedy ludzie krzywdzą przyrodę, krzywdzą również i samych siebie. Oddychają zanieczyszczonym powietrzem, piją skażoną wodę i jedzą pożywienie, które wyrosło na ziemi z chemikaliami. Pamiętajcie, jeśli nie chcecie pić skażonego mleka, a chcecie jeść ekologiczne owoce i warzywa, musicie nauczyć się, jak dbać o środowisko.
<laughs> A może sami przetestujemy te jabłka? Nolik, pomożesz mi?
O! Spadło ze stołu.
I co z tego? Przecież i tak było skażone.
O, jabłuszka.
Eliza, nie jedz tego! Eliza, Eliza, proszę, stop! Usiądź, proszę.
Co?
Ugryzłaś je?
Tak, i co?
O, nie, jest zatrute!
Co?
Masz problemy z mówieniem?
O tak!
Zaraz zemdlejesz.
O, już mdleję.
Eliza, trzymaj się!
Co?
To jabłko wcale nie było zatrute.
O nie, moja asystentka! O nie, otrułem ją! Eliza, Eliza, błagam!
To jabłko nie było zatrute!
A!
O nie, nie usłyszał nas!
I co ja mam zrobić? Coś okropnego!
Przyciągnę jego uwagę.
Halo, chciałem zgłosić nagły wypadek. Doszło do zatrucia. Nie mnie! Ja kogoś otrułem! Tak! Jabłkiem! Wypiła, to znaczy zjadła! A!
Profesorze, to jabłko nie jest zatrute. Tamto spadło ze stołu, jest na podłodze.
Mówicie serio? To są fantastyczne wieści! Eliza, widzisz mnie?
Zupełnie nic nie widzę.
A teraz?
Widzę cię. Znowu cię widzę. Nic mi nie jest.
Mam wspaniałe wieści. To jabłko wcale nie było zatrute.
Na pewno?
Wszystko z nim w porządku. Proszę, sama zobacz. Ekotester wskazuje, że w środku nie ma szkodliwych substancji.
Doskonałe wieści.
Proszę bardzo, pyszne jabłko dla ciebie. I bardzo zdrowe.
To twoje urządzenie jest niesamowite.
Teraz powie, że jest geniuszem.
Profesorze, jesteś geniuszem. Uratowałeś mi życie.
O, to nic takiego.
Tak naprawdę to Nolik uratował jej życie. Tak? To ty wymyśliłeś, żeby zrzucić tego arbuza. A, masz rację. Uratowałem ją.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.